Witajcie w dzisiejszym bardzo szczególnym vlogu. Tak. Kiedy to nagrywam, jest drugiego września. Tak, niedługo yy, przyszła mi paczka z D'Agostini wczoraj, pierwszego września, a dziś jest drugiego września. I pragnę przesłać, przesłać bardzo miłe, bardzo miłe życzenia dla Glampauli, dla mojej ukochanej koleżanki, w której się szczerze zakochałem. Paula, tu Grzegorz, wiedz, że bardzo jestem w tobie zakochany. Paula. Tak. Cóż, oglądasz moje vlogi. Widzę, widzę, odpisałaś na walentynkę. I jak tam, jak tam, wszystko dobrze, Paula? Ja myślę. No więc, Paula, mam nadzieję, że przyjedziesz na moje urodziny. To już za cztery miesiące. Tak. Bo wiesz, Paula, jako mężczyzna jestem w tobie bardzo szczerze zakochany. Uwierz mi, zakochany mężczyzna, taki jak ja, to naprawdę jest o nie, po, tak bardzo zakochany, że nie widzi świata poza tobą. Tak, i w tym roku też będą moje vlogmaski. Już za cztery miechy. Cierpliwości, Paula. Vlogmasy moje znów będą. W tym roku może nawet będę czymś niezwykłym kręcił swoje vlogmasy, bo moje vlogmasy będą w tym roku nagrywane kamerą Canona. Tak.
I to będzie coś niesamowitego, Paula. Pierwszy raz będę miał aparat wyższej klasy z nagrywaniem w cztery K, z różnymi bajerami, z odchylanym ekranem. Tak. O, patrz, Paula. Tramwaje już jeżdżą. No. Gdy teraz jechał tramwaj, to mi się wróciło wspomnienie, jak dokładnie w czerwcu jechałem tramwajem na tramwaje retro. Tak. Co ciekawe, moje vlog, vlogi w tym roku będą nagrywane w gru- od grudnia, też w grudniu. I to będzie coś niezwykłego. Wyobraź sobie, Paula. Pierwszy raz moje od- odwiedzisz mnie. Tak, już nie mogę się doczekać, Paula. Już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że w tym roku grypa nie pomiesza nam syków, ale... Ale jak czekam, to czekam, Paula. Tak. Naprawdę bardzo czekam. W, w tym roku straciłem wujka. I mam nadzieję, że przyjedziesz na moje urodziny, Paula. No i to będzie początek może naszego związku, Paula. Tak. Później w Sylwestra się spotkamy. A pamiętasz, jaka piosenka była w zeszłym roku w Sylwestra? Znaczy w Chełmie była. Była impra. Tak. Ja pamiętam, Paula. Ja to dobrze pamiętam. Impra w Chełmie. Tak. Może kiedyś wybierzemy się na taką uroczystość. Albo może u mnie w mieszkaniu obejrzymy. Weźmiemy udział. No dobra. To ja wchodzę właśnie do domu. Pokażę wam dzisiaj specjalny zestaw bonusowy, który dostaję do, dostałem do kolekcji Szybkich i Wściekłych. Tak. I objaśnię, z jakiej to jest sceny yy, yy, modele.
No więc, yy, yy, film Fast Five. Szybcy i Wściekli pięć. I tak, te dwa samochody ciągnęły olbrzymi sejf po ulicach Rio. Już chyba wiem, wiecie, o czym mówię, ale żeby go wyciągnąć, to wam pokażę, jaki im pomógł. Taki. Tak, on roz-, wybił dziurę, dziurę w ścianie. Te dwa ciągnęły sejf na linach umocowanych z tyłu. Tak, one będą te liny w zestawie. No i teraz pokażę wam co, y, dodatko-, dwa dodatkowe auta. I te ciąg-, tych ciągniętych ścigały. A pamiętacie chyba w Szybkich i Wściekłych, jaka to była akcja? Tak. I to wszystko, to są elementy dodatkowe do kolekcji. Tak. Podobało się? Tak, ten vlog właśnie powstał dzięki temu, że wczoraj dostałem dwa auta, które uciekały. Ogółem ja wam zaraz pokażę, jak to wyglądała ta scena, ale muszę to u-, dobrze ustawić wszystko. Sejfu jeszcze nie mam. Ogółem zaraz wam pokażę. No więc bierzemy dwa auta. Ustawiamy jeden tu, drugi tu. Bierzemy dwa patrolowce. O. Tak. Ustawione. Dobrze. Jest. I teraz coś, co na początek będzie imitowało sejf. A oto moja imitacja sejfu. Tymczasowo i to było ciągnięte przez dwa Dodge Chargery i te dwa, do, te dwa Dodge policyjne ścigały te dwa czarne, bo one ciągnęły sejf, czyli w tym wypadku aparat po ulicach. Śmieszne trochę.
Ale ta scena była też, e, przełamywała prawa fizyki. Bo wyobraźcie sobie, sejf ciągnięty po ulicach, w tym wypadku aparat, ale my to traktujemy jako sejf, dopóki nie będzie w zestawie. I ciągnięty po ulicach yy, dawał takie tarcie, opór aerodynamiczny. W normalnym życiu te dwa, tym dwóm by się silnik, silniki przegrzały i padłyby. Tak. Mówiłem o tym Glampauli. No. Teraz muszę spakować inne, które mam do tego kuferka. A patrzcie, ile mam aut różnego typu. No dobra, zaraz spakuję to. Tak, a to cała moja kolekcja jest modeli. Yy, Glampaula mówiła, że jej to imponuje, że mam tyle modeli. Więc pokazuję. I ja nie tylko auta i, i różne pojazdy lądowe. Zbieram też modele, zbierałem też modele Kobi. Mam tu dwa na półce. Tu mamy dwa samoloty. Jeden taki, ten to jest starusek. On ma sześć lat u mnie już ten jest. Tak, ten samolot ma sześć lat. Ale jak widzicie, jest to model z klocków, ale ja go posklejałem, żeby po prostu był yy, na zawsze, żeby nie było go można było rozebrać. I tu wprowadziłem parę modyfikacji, te linki. Tak, chociaż wiem, że one nie powinny aż tak się podnosić, bo patrzcie, i powinny być bardziej naciągnięte, ale nie miałem więcej nitek. Drugi taki Fokker. Ten model też ma swoje lata. I dostałem go przed świętem zmarłych w dwa tysiące bodajże dwudziestym roku. Tak. To było w czasach, kiedy jeszcze pandemia się rozpętywała. Tak. Widzicie, widzowie, I widzisz, Paula, ja siedzę w modelarstwie, bardzo lubię modelarstwo, bo modelarstwo to jest coś niezwykłego, to jest niezwykła pasja, niezwykła zabawa patrzeć na zbieranie modeli. A i pokażę wam zaraz jeden nietypowy model z Szybkich i Wściekłych dziewięć. I to właśnie ten nietypowy model. Jest to Pontiac Fiero, ale z silnikiem rakietowym. Tak. Widzicie? Olbrzymia turbina odrzutowa. Co ciekawe, musiałem go troszkę, troszkę poprawiać, bo wiecie, śruby musiałem wykręcić i jedna śruba w ogóle się obracała, więc ją wkleiłem na stałe. Zresztą widać, że jest trochę sklejone, poklejone trochę. Ale to jest drobna modyfikacja i poprawiłem trochę tu, bo moim zdaniem, bo oni polecieli tym samochodem w kosmos, to moim skromnym zdaniem auta lecące w kosmos nie powinny mieć lusterek, więc ja to poprawiłem trochę, zmodyfikowałem. Dobra. E, tak. Patrzcie, jakie elementy. Ile to to ma detali. Tak. To są chyba, jeśli się nawet nie mylę, okładziny termiczne. Kafelki termiczne tak zwane. I one są strasznie drogie. Tak, widzicie? Bo to poleciało w kosmos, nie zapomnijcie. Tak. Patrzcie. A w tym roku będę swoje vlogi kręcił zupełnie, swoje vlogmasy zupełnie innym sprzęciorem. Tak. Pokażę wam część do tego sprzętu. O, tak, właśnie takim sprzętem. To jest statyw, co prawda, i będę go używał, żeby nagrywać swoje vlogi tegoroczne, vlogmasy. Tak. I to właśnie jest to.
Eee, tak. A i stoi, jak widzicie, DeLorean z Powrotu do przyszłości od seria od Playmobila. A na oknie stoi jeszcze Kit. Też z Playmobila, bo to jest jedyna najtańsza alternatywa, żeby kupić. Chociaż yy, w przyszłym roku ma wyjść podobno Kit, o, Kit z amerykańskiej firmy, w pełni cyfrowy. Jak pokazałem Pauli, to niestety jest bardzo drogi, bo trzysta trzydzieści, trzysta trzysta trzydzieści pięć dolców ma kosztować i niestety prawdopodobnie w Europie nie będzie dostępny. Tak. W Europie nie będzie dostępny. Nie będzie go można kupić w Europie. Więc to jest niestety dla mnie bardzo smutne, bo tryb S P M z funkcją zdalnego przetransformowania będzie miał bardzo dużo czujników, sensorów, więc to normalnie jak yy, ten Buzz Astral od serii Rob-, Robosen. Robosen, tak. A w kwestii Buzza Astrala od Robosen, to widziałem jego prezentację na YouTubie, to powiem, że bardzo fajna figurka akcji to jest. To nie jest tak, że to jest analogowa figurka akcji, to jest zdalnie sterowany mikrorobot, któremu usta się ruszają, oczy się ruszają. Tak, on mimikę ma. I Robosen stworzył nie tylko As-, Buzza Astrala z Toy Story, ale też stworzył y, Optimusa Prima, Bumblebee i Megatrona z Transformers. I tak. I, i to są figurki w pełni cyfrowe. One automatyczne są. One już nie potrzebują ludzi do zabawy. Znaczy potrzebują człowieka, ale człowiek nimi tylko steruje. Bo ma bardzo dużo kółek zębatych, mechanizmów i różnych czujników. I wyobraźcie sobie teraz Kita, czyli samochód yy, tak zaawansowany. Czyli nowa generacja zabawek. Tak.